Znajdujemy się na terenie MKS Jasło, czyli Miejskiej Komunikacji Samochodowej. Firma powstała w 1960 roku. Trzon taboru stanowiły autosany, co nie powinno właściwie dziwić, ponieważ niedaleko jest miasto Sanok, czyli miasto, gdzie znajduje się fabryka autobusów Autosan. Tutaj mamy Sun City M09 LE. Są tutaj także na stanie takie rodzynki jak właśnie H935, Autosan H6. Są Ikarusy ściągnięte z Norwegii, Autosan A909. A ja Wam za chwilę pokażę prawdziwego rodzynka. Mamy dwa Autosany H921. Jeden z pneumatycznymi drzwiami, drugi z klamkowymi, także jedyny, który jeździ jeszcze właśnie z klamką. Mamy drugiego psiuka. Mamy Mana. To jest też taki w sumie rodzynek tutaj, chyba jedyny. Ale ja Wam pokażę naprawdę prawdziwą petardę. Byłem już tu dzisiaj, oglądałem, zdjęcia są na mojej stronie, już dwukrotnie wrzucałem.
Tak, tak.
Także pokażę Wam teraz taką ciekawostkę. Zajezdnia ostatnio przeszła delikatny remont, są nowe drzwi. Budynek odświeżono. Ja Wam pokażę prawdziwą perełkę, najładniejszy z autosanów. Akurat nie ma pana w środku, jest w trakcie remontu, ale w związku z tym, że była pandemia, braki kadrowe, więc remont postępuje powoli, natomiast jest pieczołowicie dokładnie odwzorowywany. Widzicie, jest okienko na numer kierunkowy, okulary, które też są rzadkością chromowane, wszystkie detale, listwy też będą. No. Tak wygląda naprawdę, powolutku chłopaki go robią. Kawał dobrej roboty. Przepiękna tapicerka, oryginalne fotele. Nie to co w cieszyńskim Psiuku, w którym podwójne fotele są zamontowane z Jelcza PR. Wprost nie mogę się doczekać, kiedy zostanie poskładany. Więc tak jak mówiłem, na chwilę obecną na terenie zajezdni jest 38 autobusów.
38 tych autobusów macie, tak? Tak. Tak, dość sporo. No jak na takiego małego przewoźnika dość sporo autobusów. Mamy te...
Może po dzisiejszym dniu będziemy mieli jeszcze 5 więcej.
Tak?
No, bo dzisiaj przetarg będą ogłosili.
A, na elektryki z tego unijnego co było?
Nie, nie, na zwykłe.
Ale używki?
Używki, no, no.
No tutaj właśnie słyszę o możliwym przetargu. Mamy Autosana 909, tak jak mówiłem. Mamy Solinki, Wetlinki, no i tak zwanego koziołka, czyli M909.